Magdalena Floryszczyk, witam i zapraszam na kolejne wydanie info.magnes. W dzisiejszym programie Zumba dla Lenki. Wybory Miss A W F-u w Białej Podlaskiej. sto dziesiąta rocznica otrzymania Nobla przez Henryka Sienkiewicza. Konkurs na pocztówki świąteczne. Szlachetna Paczka. Mikołajkowa Zumba. Pod taką nazwą odbyły się charytatywne zajęcia taneczne, które miały na celu zbiórkę pieniędzy dla chorej na autyzm Lenki.
Na hali przy gimnazjum numer dwa w Łukowie odbyły się charytatywne zajęcia taneczne Mikołajkowa Zumba, z których dochód przeznaczony został na wsparcie leczenia i rehabilitacji pięcioletniej Lenki Wiśniewskiej.
Każdego dnia w zasadzie staramy się walczyć z Leny autyzmem. Wiemy dobrze, że tylko przez codzienne działanie, intensywne działanie jesteśmy w stanie pomóc jej na tyle, żeby funkcjonowała w naszym świecie. Coraz lepiej nam się to udaje, bo dostrzega nas, rodziców, jako osobę, a nie jak było wcześniej, byliśmy tylko, nawet trudno powiedzieć, że patrzyła na nas, ale tak jakby była prze, przez nas. Coraz mniej takich zachowań autystycznych jest, no, mamy dużo do zrobienia. I dzięki takiemu wsparciu odczuwamy dumę, że nie, w tej walce nie jesteśmy sami.
Pomysłodawcami oraz organizatorami akcji byli pani Dorota Wojcieszek i pan Przemysław Opolski z zespołu Bunga Dance. Zajęcia podzielono na dwie części. Jedna przygotowana dla młodzieży i starszych, druga zaś dla najmłodszych, którzy dzielnie ćwiczyli taniec pod bacznym okiem licznie zgromadzonych rodziców.
E, Dziękujemy wszystkim oczywiście za tak zgromadzonym, tak licznie zgromadzonym e, osobom e, i pomagajmy sobie, pomagajmy sobie nie tylko przed świętami, a w ciągu całego roku.
trzynaście studentek postanowiło zawalczyć o tytuł tej najpiękniejszej. dziesiątego grudnia na hali sportowej Akademii Wychowania Fizycznego odbyła się wielka gala Miss A W F-u dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście.
Tego wieczoru dziewczęta zaprezentowały swoje wdzięki licznie zgromadzonej publiczności oraz szacownemu jury. Wybory Miss A W F stały się tradycją tej uczelni. Organizowane są już po raz dziesiąty.
W tym roku jest aż trzynaście kandydatek. W sumie nie, pamię- nie pamiętam takich wyborów, żeby aż tyle dziewczyn się zgłosiło, ale bardzo się cieszymy. Współpraca była naprawdę fajna, przekrój też jest bardzo duży, bo są dziewczyny i z pierwszego roku, i z trzeciego, i prawie ze wszystkich kierunków uczelni, więc jest różnorodnie i ciekawie.
Kandydatki przez ponad miesiąc ćwiczyły układy, brały udział w próbnych makijażach oraz przymiarkach. Dokładały wszelkich starań, aby wszystko wyszło perfekcyjnie. Była to przyjemność, ale i ciężka praca.
Przede wszystkim dużo godzin spędzonych na sali, próby. Ostatnie próby trwały w tym tygodniu po cztery godziny codziennie, a dzisiaj była próba od północy do czwartej.
rano i później jeszcze o szesnastej miałyśmy znowu próbę taką generalną już z muzyką tą, co leci na sali.
Jury zdecydowało, iż korona tej najpiękniejszej należy się Marii Miniak. Dla niej samej było to niemałe zaskoczenie.
W ogóle myślałam, że nie mam szans, bo dziewczyny wszystkie były super i naprawdę się tego nie spodziewałam.
Gratulacje!
Dziękuję bardzo.
Publiczność również miała prawo wybrać ich zdaniem tę najpiękniejszą. Korona Miss Publiczności zawędrowała na głowę Karoliny Jachymek.
Jeszcze w to nie wierzę, bo tak jak już mówiłam wcześniej tutaj przed chwilą, e, przyszłam tutaj za namową moich koleżanek i liczyłam raczej na dobrą zabawę, a nie na tytuły, ale to jest oczywiście bardzo miłe z publiczności strony i ze strony jury.
Pełną relację z wielkiej gali Miss A W F mogą Państwo obejrzeć na kanale magnes T V.
Ambasadorzy słowa, polscy nobliści literaccy. Pod taką nazwą kryje się wystawa poświęcona stu dziesiątej rocznicy przyznania Henrykowi Sienkiewiczowi Nagrody Nobla.
Jeden z naszych wielkich rodaków, pisarz, noblista Henryk Sienkiewicz, wspominany był ostatnio w miejscu jego urodzenia, czyli Muzeum w Woli Okrzejskiej. Z tej okazji trzynastego grudnia Muzeum Henryka Sienkiewicza obchodziło rocznicę przyznania jego patronowi Nagrody Nobla za całokształt osiągnięć w dziedzinie literatury.
Dzisiaj, świętując tą podniosłą chwilę, spotykamy się w muzeum pod, e, przy otwarciu wystawy poświęconej nie tylko Henrykowi Sienkiewiczowi, ale również innym polskim noblistom literackim, jak, jak Władysław Reymont, jak Czesław Miłosz czy Wisława Szymborska. Chcielibyśmy także odnieść się do ich twórczości jako kontynuatorów pewnego początku, który właśnie zapoczątkował Henryk Sienkiewicz, nasz rodak z ziemi łukowskiej.
W muzeum możemy spotkać ciekawe eksponaty, między innymi rekwizyty ekranizacji Henryka Sienkiewicza, takich jak Potop, Quo Vadis, Ogniem i Mieczem, czy W pustyni i w puszczy. Jest to cenna pamiątka, szczególnie dla młodego pokolenia.
Henryk Sienkiewicz miał tak ciekawe życie i twórczość, że każdy będzie mógł odnaleźć coś dla siebie. Są wspaniałe listy Henryka Sienkiewicza, pełne poczucia humoru, które pisał zarówno z Ameryki, jak i z Afryki, opisując często nieznane lądy dla wówczas jeszcze ówczesnego społeczeństwa. Są nowele, które często związane są z naszymi stronami rodzinnymi, w oparciu o legendy z tych stron. Najbardziej zasłynął jako pisarz historyczny. Niewolę tatarską pisał niedaleko Krzywdy, takie preludium do wielkiej trylogii. E, oczywiście Burzec to siedziba Skrzetuskich w trylogii. Właśnie trylogia pisana, jak dzisiaj było podkreślone, dla pokrzepienia serc, e, była tym szczególnym utworem dla społeczeństwa, które wówczas było pod zaborami.
Prawdziwymi perłami wśród stosów książek pisarza są rękopisy i rzeczy osobiste noblisty. Wydarzenie przyciągnęło wielu uczestników. Gośćmi były osoby zainteresowane twórczością i życiem Henryka Sienkiewicza oraz znawcy i sympatycy literatury polskiej. Na szerszą relację zapraszamy do magnes T V.
Uczniowie gimnazjum numer jeden oraz Szkoły Podstawowej numer cztery zostali nagrodzeni przez Łukowski Ośrodek Kultury w konkursie na kartkę bożonarodzeniową.
Łukowski Ośrodek Kultury przeprowadził konkurs wśród uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych na kartkę bożonarodzeniową. Na konkurs wpłynęło dwieście siedemnaście prac, a prezentacja miała miejsce dziewiątego grudnia. Ogłoszenie wyników i wręczenie nagród nastąpiło tego samego dnia. Spośród wszystkich prac jury wybrało również kartę, która będzie wzorem bożonarodzeniowej pocztówki wysłanej przez Łukowski Ośrodek Kultury z życzeniami na święta. Wybraną kartkę wykonała Anna Maria Mościcka ze Szkoły Podstawowej numer pięć. Opiekunem dziewczynki była nauczycielka Halina Sekita-Walc. W konkursie zostali nagrodzeni oraz wyróżnieni uczniowie zespołu szkół numer jeden z oddziałami integracyjnymi. W kategorii Szkoły podstawowe klasy jeden trzy nagrodzono Karolinę Stryjek, a wyróżniono Aleksandrę Jezierską, Mateusza Miazeka i Krzysztofa Kozłowskiego. Wśród klas cztery sześć wyróżniono pracę Jakuba Jandika, Nikoli Włodarczyk i Weroniki Owczarskiej. W kategorii gimnazja wyróżniono pracę Maksymiliana Ponikowskiego oraz Krzysztofa Młynarza. Uczestnicy otrzymali drobne upominki oraz dyplomy.
Szlachetna Paczka to przedświąteczne przedsięwzięcie organizowane w naszym kraju już od piętnastu lat. dziewiętnastego i dwudziestego grudnia odbył się finał akcji. Nasza ekipa towarzyszyła wolontariuszom z Białej Podlaskiej.
dwudziestu siedmiu wolontariuszy z Białej Podlaskiej bez wahania podjęło trud pomocy tym najbardziej potrzebującym. Każdy z wolontariuszy pomagał jednej lub kilku rodzinom, organizował ludzi chętnych do pomocy, ludzi, którzy pomogą odmienić zły los.
Dzisiaj mamy wielki finał Szlachetnej Paczki. Dzisiaj i jutro będziemy właśnie otwarci, będziemy tutaj przynosimy paczki i rozwozimy dla rodzin. W sensie darczyńcy robią paczki dla rodzin i my je tylko rozwozimy tutaj, tak organizujemy, żeby były rozwożone.
Bialski Sztab Szlachetnej Paczki pomógł w tym roku walczyć z biedą pięćdziesięciu dwóm rodzinom. W pomoc potrzebującym włączył się również prezydent Białej Podlaskiej Dariusz Stefaniuk.
Ja jestem patronem akcji w naszym mieście i zachęcam do tego wszystkich moich współpracowników, więc nie tylko bezpośrednio urzędnicy Urzędu Miasta w tym roku się włączyli, ale po raz pierwszy zachęciłem prezesów bialskich spółek, którzy też przygotowali paczki dla rodzin potrzebujących, dyrektorów naszych instytucji, a więc włączyło się Muzeum Południowego Podlasia, biblioteka, Włączyło się Bialskie Centrum Kultury, nasze spółki, a więc P E C, Wodkan, Zieleń Miejska, Z G L. Oni wszyscy pomagali po to, żeby bialskie rodziny miały lepsze święta, żeby pokazać też bialskim rodzinom, ludziom potrzebującym, że ktoś o nich pamięta, że oni są też dla nas ważni i nie zapominamy w takim czasie radości Bożego Narodzenia o tych, którzy być może troszeczkę mają mniej i chcemy im pomóc i podzielić się tym, co mamy sami.
Pomagajmy tutaj lokalnie, komu możemy, ile możemy. Czasami wystarczy przynieść kilogram mąki, czasami coś oddać od siebie, a, a komuś jest po prostu lżej żyć.
Szlachetna Paczka z roku na rok gromadzi coraz większą liczbę wolontariuszy i darczyńców, ale rodzin, które potrzebują wsparcia, również jest coraz więcej. Na pełną relację z finału Szlachetnej Paczki zapraszamy do magnes T V.
Zbliża się okres wręczania prezentów. Najlepszym upominkiem dla bliskich będzie karnet na galę magnesów. Serdecznie polecamy. Szczegóły pod redakcyjnym numerem oraz na stronie magnes T V. Na bieżąco informujemy Państwa na naszym profilu Facebook. To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu. Dziękuję za uwagę i zapraszam już za tydzień. Premierowe wydanie Infomagnes jak zawsze w piątek o godzinie osiemnastej.